Laluna zaprezentowała się dokładnie tak, jak wszyscy się spodziewaliśmy. Potwierdziło się, że Norman Parke jest gigaczadem. Hejter miał areszt domowy i w sumie mógł z tego nie wracać. Nitro odpuszcza sobie walki na czas nieokreślony. Oraz Fagata po raz kolejny zrealizowała swój plan. Zaczynamy. Tak jak co każdą galę zostaliśmy bardzo miło przywitani lagami, tylko że tym razem to już nie było po prostu buforowanie, tylko obraz się teleportował i przenosił w czasie. Dosłownie cofał się o trzydzieści sekund, mniej więcej co trzydzieści sekund. Pierwsza walka to walka Wiktorii Jaroniewskiej i Laluny, która wbrew temu, co ja się spodziewałem, przebiegła bardzo spokojnie. Wardęga i Boxdel między innymi mówili, że widzieli co nieco z przygotowań Laluny, no i że naprawdę może zaskoczyć. Ja to nawet uwierzyłem, że jakby biła się z szeją, tak jak na początku byłem przekonany, że to jest darmowy bet, to faktycznie z czasem zacząłem wątpić i myślę, że nie byłem jedyną osobą, która trochę uwierzyła w to, co mówił Boxdel i Wardęga.
Oglądałem sparingi Laluny, widziałem, jak tarczuje no. I Laluna jest naprawdę, naprawdę, myślę, że zaskoczy.
Ty trenująca ponad rok. U...
Ale jakie rok? Sześć miesięcy.
Ja wiem, no zdobywaliśmy trochę informacji.
No dobra.
Wiktoria wydaje się być na mega zbliżonym poziomie do Laluny umiejętnościami, tak jak na miniaturce całą galę wychwaliłem, no to mimo wszystko ta pierwsza walka była sporym zawodem. Wiktoria koniec końców wygrała, no i wiele osób tego w głębi serca oczekiwało, może poza tymi, którzy tak jak ja postawili na Lalunę, bazując na tym, co mówił Boxdel i Wardęga. Sam charakter Laluny w walce, a potem charakter w wywiadzie po walce, wiadomo, mogła być zmęczona, ale w ogóle nie kleją się z tym, co mogliśmy zaobserwować chociaż na konferencjach. Jeżeli Fame M M A właśnie zakończyło uniwersum Laluny, no to z przykrością stwierdzam, że chujowe zakończenie. Malczyński w walce z hejterem był bardzo świadomy tego, że wszyscy na niego liczą, a nawet nie tyle co liczą, co są przekonani, że po prostu wygra. Bukmacherzy bardzo na niego obstawiali i jeżeli ktoś obstawiłby hejtera, a ten jakimś cudem by wygrał, no to byście mieli kupę pieniędzy. Malczyński w wywiadzie po walce twierdzi, że ta presja go troszeczkę przytłoczyła, ale jak już wszedł do oktagonu, to było ok. Na jego szczęście skończył hejtera w pierwszej rundzie w parterze. No a hejter przyznał, że tak jak do wcześniejszych walk prawie w ogóle się nie przykładał, no to tutaj faktycznie się przyłożył, niestety dla niego się nie udało.
Nigdy w życiu nie wezmę już walki, kiedy na przeciwnika jest kurs dziesięć, na mnie jeden zero pięć, bo w szatni już się bałem, że wróciły stare demony. Tak mnie presja dopadła, ale puściła. No i wygrałem!
Możesz teraz przyznać się przed wszystkimi. Trenowałeś do tej walki?
Przetrenowałem więcej niż do wszystkich. Faktycznie przyłożyłem się lepiej. Nie będę tutaj teraz ściemniał, że się nie przygotowałem.
Teraz walka Alana Kwiecińskiego i Murańskiego. Przypominam, że Muran to ten, który poprosił Alana na konferencji podczas face to face, żeby zachował spokój, a potem dwa razy go uderzył w twarz. Pierwsza runda była bardzo powolna, ale w drugiej Murański obalił Alana i leżąc tak przez całą rundę, pod koniec Alan prawie założył Murańskiemu balachę. Komentatorzy słusznie zauważyli, że Murański wykazał się naprawdę dużym spokojem, bo w porządku się zachował jak na taką krytyczną sytuację. Jeżeli ta walka byłaby jedną z pierwszych dwóch, które były dostępne na YouTubie, to mnie osobiście, gdybym nie miał zamiaru kupić pay-per-view, o wiele bardziej by do tego zakupu zachęciła. Myślę, że większość osób zaskoczyła decyzja sędziów, którzy zdecydowali, że niejednogłośnie wygrał Murański, a kiedy doszedł do głosu w wywiadzie po walce, to widownia go wygwizdała.
Jest ze mną zwycięzca. Jak smakuje ta wygrana?
A J wychodząc do walki z Mateuszem z Fit Lovers wydawał się być nieprawdopodobnie zrelaksowany. Oczywiście Mateusz wszedł na zastępstwo za Karasia, bo Karaś odpadł przez uszkodzenie kręgosłupa. Patrząc na to, jak ta walka potem przebiegła, to gdyby był tam Karaś, mogłoby się to skończyć jeszcze bardziej widowiskowo. Tak naprawdę szala zwycięstwa przechylała się na stronę jednego i drugiego z sekundy na sekundę. W samej pierwszej rundzie stało się tyle, że bałem się, że nie będę wiedział, co z tej walki opisywać. Naprawdę, gdybym chciał analizować każdy cios, to to by mogło zająć nawet pół godziny. Oczywiście szkoda w praktyce, że skończyła się tak szybko, dlatego że była naprawdę świetna. Jeżeli ktoś z was nie widział tej walki, no to polecam zrobić coś, żeby ją zobaczyć. Naprawdę warto. Jeżeli chodzi o walkę o pas mistrzowski, czyli walkę Krychy i Wiewióra, to z jakiegoś powodu bardzo mnie przejęła i czułem, że wygra Krycha, nawet na niego obstawiłem, no ale niestety się przeliczyłem. Wiewiór już w pierwszej rundzie obalił Krychę, no i tak naprawdę cała ta walka przez wszystkie trzy rundy była przeleżana w parterze. No a z tego co słyszałem, to dla Krychy był największy problem, no bo właśnie Krycha chyba miał przewagę w stójce, a Wiewiór miał przewagę w parterze. Wiewiór obronił pas, no i tak to się skończyło. Walka niestety była dość nudna, ale sam wywiad w oktagonie już zapewnił trochę rozrywki.
A teraz posłuchajmy, co mistrz Fame'u ma do powiedzenia.
Ciężej się broni pasa niż się go zdobywa. Czy tak było?
Tak, tak było. Była duża presja. Trochę się przyznam, że nie przygotowałem się tak dobrze do tej walki,
Trójkąt rękoma, tylko poszedłeś nie w tą stronę. Dlaczego?
żeby przejść pozycję.
Czy zawalczyłbyś z Dawidem?
Uważam, że ta walka mu się należy.
Walka Szeligi i Parke odbyła się na bardzo dziwnych zasadach, no bo w klatce rzymskiej i pierwsza runda była tylko w boksie, a pozostałe dwie w M M A. Przypominam, że Szeliga wygrał ostatnią walkę z Arabem, nokautując go, no i właśnie między innymi z tego powodu dostał w ogóle tą walkę z Normanem. A Norman to oczywiście ten kozak, który zdeklasował Kasjusza na jednej z ostatnich edycji, to właśnie na niego ludzie w znacznej większości stawiali, że wygra z Szeligą. Jeżeli ktoś nie jest zaznajomiony, no to właśnie ten boks był takim ukłonem w stronę Szeligi, no bo główna dyscyplina Parke, no to M M A. W pierwszej rundzie zaczął bardzo agresywnie, no i tutaj raczej nikt nie był zdziwiony, no bo taki był plan, miał właśnie w tej pierwszej rundzie Normana znokautować.
Szeli, ty nie uważasz, że ta pierwsza runda to jest twoja jedyna szansa i wtedy musisz zamknąć ten pojedynek?
Zdaję sobie z tego sprawę, że Norman jest wysokiej klasy zawodnikiem, ale też gdzieś tam wierzę w swoją prawą rękę. Niech wejdzie kolejny lucky punch, nie?
Generalnie Norman zapowiadał, że będzie bawił się z Szeligą w tej klatce. Jak sędzia będzie chciał skończyć, to on odpuści trochę Szelidze, żeby tamten zregenerował siły i będzie go dosłownie w tej walce niszczył. Jeżeli chodzi o ten plan, faktycznie może przez moment go realizował, ale na początku drugiej rundy obalił Szeligę, no i po krótkim czasie skończył go w parterze. Zanim weszło Fame M M A, to nie interesowałem się sportami walki, więc nie znałem Normana, ale teraz już któryś raz widzę, jak zajebiście strategicznie rozpracowuje przeciwnika i strasznie mi takie umiejętności imponują. W ostatnim odcinku rozważaliśmy, czy Parke jest gigachadem i wydaje mi się, że finalnie można go uznać za chociaż zalążek gigachada. Na koniec właśnie od Normana poszło wyzwanie w stronę Boxdela.
Norman, who's next?
Boxdel. Get Boxdel, come back here, big guy. Welcome, me and you. No grappling because you'll be me, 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 me.
Norman powiedział, że chciałby rzucić tobie wyzwanie i czeka na ciebie i że cię znokautuje.
Send me location.
Ogólnie to składanie i rozkładanie klatki rzymskiej wpłynęło na to, że transmisja wydłużyła się o godzinę około. Jak Fagata wychodziła do oktagonu, no to komentatorzy zahaczyli ostatnią jej dramę, no i powiedzieli, że jest dobra w realizowaniu planów. Tak wyszło, że się nie pomylili, bo Fagata wygrała z Moniką.
Zobaczymy, ile planów zrealizuje dzisiaj Fagata, a jak wiemy, w realizacji jest naprawdę niezła.
Walka w swojej naturze bardzo podobna do tej pierwszej walki dziewczyn. Po pierwszej rundzie nie dało się nic wywnioskować, no bo przebiegła w pełnym dystansie. Bardzo mnie zdziwiło to, że Monika na pierwszym cage'u była taka emocjonalna, a tutaj naprawdę psychika ze stali bardzo dobrze się zaprezentowała na ostatniej konferencji. Na tej walce w zasadzie też. Rzuca się bardzo w oczy, że Fagata walczyła o wiele pewniej niż na swojej pierwszej walce. To samo w przypadku Nitro, do którego zaraz sobie przejdziemy. Jeżeli chodzi o walkę, praktycznie pełen dystans i decyzją sędziowską wygrała Agata. Xayoo zmierzył się z Nitro i tak jak Norman w walce z Szeligą, xayoo zapowiedział, że będzie się trochę z Nitrem w tej klatce bawił, tylko że w praktyce niestety nie miał na to za bardzo przestrzeni i czasu.
Nie poczułem się, jakby to była wojna.
Wyglądasz na zawiedzionego tym faktem.
No kurczę, no niestety tak, wiesz, do tańca trzeba dwojga. Być może było trochę za łatwo, ale oczywiście no jakby pełen respekt dla Sergiusza, wziął tę walkę.
Nitro zaczął o wiele odważniej niż w walce z Unboxalem, nawet sprawiał wrażenie mniej zestresowanego niż xayoo.
W porównaniu do mojej pierwszej walki to dzisiaj byłem bardzo i to bardzo świadomy.
No ale w pierwszej wymianie ciosów niefortunnie dla Nitra był liczony. Znaczna większość osób typowała xayoo, on wyprowadzał dużo kopnięć, raz się nawet potknął, no i widać było szczerze, że go to lekko zestresowało. Powiem wam, że spodziewałem się tutaj bitki trochę takiej jak u A J'a z Mateuszem, oczywiście na innym poziomie, ale walka przeszła o wiele spokojniej. Moim zdaniem walka była bardziej rozrywkowa niż walki kobiet na tej samej edycji, no ale mimo wszystko właśnie walka xayoo i Nitra najbardziej mi te walki dziewczyn przypominała. xayoo zdominował, Nitro był liczony trzy razy w przeciągu dwóch minut, no i niestety walka na jego niekorzyść została zakończona.
Aha, czyli łzy były z tego, że ci było głupio. Czy bo ja odczułem, że to są łzy, wszyscy są za tobą mimo porażki i ty po prostu się tak rozkleiłeś, że wow.
Wiesz co, wstyd mi przed tymi ludźmi, tak w skrócie.
I to nie tak, że musiałeś wygrać, żebyśmy my się cieszyli, tylko my cię po prostu jest, jesteśmy tam, żeby cię wspierać. I dla nas nie ma znaczenia aż tak bardzo wynik.
No dla mnie ma.
I tak bardzo potrzebujesz tej, tej wygranej trzeciej?
No nie wiem, a jak znowu przegram, to ja mam takie podejście, że mogłem tego nie robić i też bym przegrał, nie?
No ale jednak trenowałeś i jeszcze będziesz miał trzecią walkę.
No niekoniecznie, wiesz?
Nie?
No nie wiem właśnie. Chyba nie.
Nie będziesz chciał wyjść do trzeciej?
Co, ja czuję ogólnie, że brakuje mi czegoś, co, co pozwalałoby mi yy, lepiej się tam prezentować na tle rywali.
Nie powiedziałbym, że którykolwiek z nich olał treningi, nawet to wyglądało, jakby bardzo się przyłożyli i oczekiwali tej wygranej, szukali po prostu cały czas odpowiedniego momentu na uderzenie, nie dawali się raczej za bardzo ponieść emocjom, no i mogę chyba jasno z czystym sumieniem stwierdzić, że scenariusz walki był bardzo casualowy. Gimper wyszedł do swojego disa na trąbę i tak jak na ważeniu towarzyszył mu tromba. Mnie ta walka strasznie interesowała, nie do końca ze względu na zestawienie, no bo wiadomo, panowie nie mieli ze sobą konfliktu, ale Gimper strasznie hypował swoje przygotowania, mówił, że trenował do upadłego no i byłem bardzo ciekawy, co sobą zaprezentuje. Tutaj też Trombę bardzo muszę pochwalić za kolor, który wybrał, bo naprawdę zajebiście się prezentował na tle tej całej areny w tej swojej żółci, złocie. Po tych historiach Gimpera o jego treningach spodziewałem się, że będzie miał nad Trombą przewagę, ale tutaj podobnie jak w jednej z poprzednich walk, szala zwycięstwa cały czas się przechylała na stronę jednego i drugiego. Raz doszło do tego, że Gimper na tyle mocno zaatakował Trombę, że tamten od niego uciekał i sporo memów na ten temat powstało, ale potem Tromba zdominował Gimpera w parterze, no i właśnie ta walka najbardziej mi przypominała to widowisko, które zafundował nam A J z Mateuszem i tamta walka służy mi dzisiaj za przykład. Od razu mówię, że main event, tak samo jak na Fame M M A trzynaście, nie zawiódł, chłopaki dali tak zajebistą walkę, że już po pierwszej rundzie wiedziałem, że nieważne kto wygra i tak jako widz jestem usatysfakcjonowany i swoją drogą bardzo zazdroszczę takiego debiutu. Wielki szacunek dla Gimpera za to, że wytrzymał tą dominację Tromby w pierwszej rundzie, którą ten zafundował mu w dosiadzie, bo naprawdę walka mogła już się skończyć, a tak to chociaż jeszcze jedną rundę mogliśmy sobie fajnie pooglądać. Widać było u Gimpera charakter, nawet jak Tromba już pod koniec go kończył, no to Gimper do samego końca, będąc już na maksa okładanym ciosami, wytrzymywał i sędzia się wahał, czy kończyć tą walkę, czy nie kończyć, no ale w końcu skończył, no bo nie miał innego wyjścia. Jeżeli chodzi o urywki z gali, no to już naprawdę pokazałem na tyle dużo, że nie wiem, czy mogę pokazać końcówkę tej drugiej rundy, ale to był dość dramatyczny moment, jak Gimper jeszcze ostatkiem sił chciał się wydostać, naprawdę widać było, że mu zależało. Nie wiem, czy to moja wina, że nie śledziłem za bardzo Tromby, czy po prostu nie dawał za dużo informacji o swoich przygotowaniach, ale przygotował się zajebiście, mega mnie zaskoczył i gratuluję zwycięstwa. Ode mnie to tyle, zostawcie coś po sobie, kolejny odcinek na dniach.